Siemaneczko, z tej strony Olo Kolo Games. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki drobny teścik. Otóż wbiłem się teraz w powietrze. Ciężko mi powiedzieć, jak wysoko, ale no bardzo wysoko, ponieważ wziąłem coś nawet większego niż Zero Gravity. No to pomyślcie sobie, jak to musi być wysoko teraz, jeżeli leciałem prawie 5 minut w górę. I teraz tak. Jeżeli załóżmy, no bo w ogóle najpierw zobaczymy, czy można dolecieć do końca mapki, a potem zobaczymy, co się stanie, jeżeli włączę Sun, bo jak włączy się Sun, to jest takie przyciąganie, że ojojoj, naprawdę, uwierzcie, testowane to było nieraz i zresztą pokażę wam po prostu stojąc na ziemi, co się dzieje, jak jest Moon, co jest jak Earth i całą resztę tutaj, co mamy po lewej stronie, pod tą dziesiątką. Jest to po prostu jakaś masakra. 980 nie, mi chodzi o pełny 10-0. Pyk, także klikamy tą jotkę i lecimy dalej w górę. No to ja sobie ustawię, żeby on chyba moich słuchawek nie widzi. No więc pozdro. No ale dobra. Lecimy. Lecimy z prędkością 750 km na godzinę. Tak obstawiam, że przy 750 na godzinę silnik by dosłownie został wysadzony. I poza tym dziwne jest to, że do chmur nam zostało jeszcze po prostu według tej gry nieskończoność czasu. A do kosmosu to nawet tego nie stwierdzę. Bo coś mi się zdaje, że po prostu jesteśmy teraz już, tak rzecz ujmując... O właśnie. Moja prędkość, którą możecie zobaczyć tutaj w prawym górnym rogu, airspeed, wynosi w tym momencie prawie 1000 na godzinę. O, maska urwana! Co to? Co? Ale auto zaczyna się rozpadać. A no w sumie taka prędkość.
What the hell, ale w ogóle wy to widzicie? Zaczyna nam prędkość spadać. Już lecimy tylko z prędkością 550, a przed chwilą było 900 coś. Czy to jest jakaś automatyczna blokada? A nie, teraz 500. A znowu się podwyższa leciutko. Ja sobie jeszcze raz wejdę w ustawienia, jeszcze raz spróbuję powalczyć z moimi słuchawkami. Widzicie, co tu się dzieje? No tak jak się... Tak jak się spodziewałem, no chyba raczej tutaj za bardzo nie znajdziemy jako takiej jako takiej blokady. Nie znajdziemy blokady, bo już nam się prędkość znowu i to dosłownie masakrycznie zaczęła podnosić. I teraz idealnie. Patrzcie, jak to się szybko podwyższa. Już mamy 1000 na godzinę. Ja sobie chwilę poczekamy. Nie wiem, już tak z 5 minutek. Może wiem, że to może wam się wydawać nudne, więc jak coś, to możecie sobie przewinąć. Ale sobie poczekamy jeszcze chwilę, zobaczymy co, gdzie, jak. Choć myślę, że nie powinniście, bo zobaczcie, zaczyna nam tutaj wszystko falować wokół. A to może sprowadzać się już do tego. Hehehe. Przynajmniej... Wy to widzicie? Co się tutaj dzieje? Silnik nam normalnie będzie za chwilę wchodził do auta. Ja bym stwierdził, że tak w ogóle to już jest on w aucie, bo zobaczcie, jak to jest wszystko pogięte tutaj. Aha, dobra, mamy dosyć dużą prędkość, ponieważ wynosi ona 2000 km na godzinę i teraz jeszcze szybciej rośnie. Hamulce są na niebiesko, a to oznacza, że zostały zmiażdżone. A i w ogóle nie wiem, jak to się dzieje. Przód auta wraz ze wzrostem prędkości się gniecie coraz bardziej. Zobaczcie lepiej w ogóle, jak teraz wygląda to od przodu, jak w ogóle te błotniki wyglądają. Że mogę... O. Dobra, i teraz sam.
Ej, co tu się dzieje? 3000, Boże, 4000, 5000 kilometrów na godzinę. What the hell, 6, 7. Co? 8000, 9, 10 tysięcy na godzinę przekroczyliśmy. To komputer nie wytrzyma za chwilę. W ogóle auto zmiażdżone do zera, patrzcie na ten rysunek, co tu się dzieje. Wykryto pewnie niestabilność gry. Tak. Komputer <laughs> początkowo sobie radził. 9000 km na godzinę nie robiło na nim jakimś wielkiej różnicy, lecz czasami... No właśnie, coś tutaj... Coś mi się zacięło. Ale śmieszne to było. Najpierw 3000 na godzinę, jakoś tak. Potem nagle zrobiło się 10 tysięcy, kiedy zaczęliśmy spadać. No i teraz przecież zresetujemy jeszcze raz auto. A nie, to musimy wziąć R. Reset. Dobra. I pyk. No i będziemy teraz lecieli. Widzicie, prędkość rośnie. To jest na razie normalna prędkość. 200 na godzinę. Lecz zobaczycie, auto jest praktycznie nieuszkodzone. Jest w stanie idealnym. 200 na godzinę nie robi na nim wielkiej różnicy. Ale kiedy zaczniemy się rozpędzać do mniej więcej prędkości 1000 na godzinę, przód auta, bo widzicie, raczej przeważa tutaj przód, jest wystawiony najbardziej. Zobaczycie, co się z nim stanie, bo ja wiem, co się stanie, bo już zresztą wy też pewnie wiecie, co się dzieje, bo widzieliście przed chwilą, co się stało. Ale no podejrzewam, że on po prostu, przepraszam, zostanie zmiażdżony, zgnieciony. Na moich obydwu rysunkach tutaj po lewej stronie, jeżeli widzicie kursor, no to tutaj, gdzie jest tych mnóstwo białych kresek i tutaj ten typowy już wbudowany, to na nich nic się nie pojawiło na razie. I dziwię się, że w ogóle w którymś momencie nie zaczną pękać opony, bo to im wyżej, tym większa szansa to, że normalnie ci pęknie opona jakaś, tak? Bo jest tam inne powietrze, inne jakieś tam tlenki wodoru i inny skład powietrza i w ogóle co innego, także no jest to tutaj coś mi nie gra to, no. No mamy 500 na godzinę. Auto się jeszcze trzyma. No tak, trzyma się. Nic się na razie chyba nie zepsuło.
O Jezu, teraz auto zaczęło już naprawdę mi wariować. Widać, że hamulce już na niebiesko, czyli coś już jest nie tak z hamulcami. Jeżeli dobrze słyszę, to słyszę w aucie jakieś drobne trzaski. O, wytracałem prędkość. To może oznaczać tylko i wyłącznie jedno. Może to oznaczać, że za chwilę auto się zepsuje. Widzicie, już jest, hamulce są już na niebiesko, dosłownie. Sobie chwilę poczekajmy, bo do 900 dojdzie w miarę tak wolno, a jak jest już po 1000 km na godzinę, znaczy mil na godzinę, czyli teraz jedziemy prawie 1600 km na godzinę, to ci trochę spadnie do 600, a potem tak zacznie lecieć do góry, więc poczekajmy i zobaczymy, co się stanie. Akurat teraz nie mogę zatrzymać nagrywania, więc coś, cóż, musicie przeboleć. O, widzicie, jest 900 już 20, 30. Auto zaczyna po prostu wariować, hamulce są na niebiesko. Już taki, kurde, ciemny odcień. Może się one po prostu rozgrzały, czy coś takiego, nie wiem, nie interesuje mnie to. Będzie mnie interes... O, widzicie, spada już prędkość, już jest 800, 700 prawie. Tak, już 600, 500, co jest? Coś za bardzo mi spada. No, co tam, 280 coś? Ej, dobra, te... O, widzicie, już ci gniecie ten. Gniecie się już. Maska. O, zaczyna rosnąć. Ja myślałem, że to będzie 600 coś, a to... No, maska już zaczęła się gnieść. Tu jest dobra wiadomość, bo... O nie, spada... Znaczy, tak mniej więcej spada, a rośnie. No, nie jest dobrze. Muszę to przyznać. A się... Error, error. <laughs> Wy to widzicie. Same errory, same errory. Wejdźmy sobie w pogodę, tak na spokojnie, popatrzmy co tu. Możemy zrobić mgłę, ale jej nawet XD nie widać. Dobra. Czy wiatr nam pomoże? No nie za bardzo.
My sobie lecimy, raczej za bardzo to tak nasza prędkość nie będzie zbyt jakaś oszałamiająca, ale dobra. Ja myślę, że nasze auto już jest w pełni gotowe tak naprawdę do podjęcia ostatecznej próby, jaką będzie zmienienie z tej prędkości, czyli 500 mil, czyli około 1000 na godzinę. Przyciąganie, jakie panuje na Słońcu, bo to może być naprawdę bardzo ciekawe i obstawiam, że jak będziemy uderzali o tą wyspę, ups, jeżeli w ogóle będziemy uderzali o tą wyspę, no to to mogą być jaja. A, jeszcze w ogóle silnik działa. To sobie trochę się nim pobawimy. Nie powiem, że jest śmiesznie. Najpierw to byłoby wyjąć w ogóle bach i sprawdzić, żeby to auto wybuchło, ale dobra. <laughs> 280 na godzinę. To jest maks prędkość. Nasza prędkość ogólna wynosi teraz 1000 mil na godzinę, czyli około 2000 na godzinę. No mil na godzinę, tak. A więc jeżeli pękają opony. Przednie już pękły. I co teraz z tylnymi? Bo wszystko zaczyna już, jak widzicie, powoli falować, jak to było w... No tak, już prędkość zaczyna teraz po prostu rosnąć na całego. Przednie opony pękły. Kompletnie nie wiem dlaczego. Nie, wcale nie wiem, bo wcale się nie unosimy. 3000 na godzinę. Szkoda, że to nie wybucha ten, ale... Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale coś tu zaczyna buchać. Można także łatwo zauważyć, że to auto... O, w ogóle pękły opony, no to tak swoją drogą. Ale można także zauważyć, że... <laughs> to dosyć jest śmieszne. To auto ma napęd na 4 koła, ponieważ jak widać i przednie osie, i tylne osie... Ups, no, nie powiem, ruszają się, kręcą się. Także, no fajnie, fajnie. Dobra, ojejku, nie zauważyłem, ale nasza prędkość wynosi w tym momencie około 52, 53, 54 tysięcy kilometrów na godzinę.
I nagle hamowanie. Na ręcznym, matko, jak też... Ej, wy to widzicie? W ogóle nie chcę spadać prędkość, ej. A nasza ogólna prędkość teraz... Dobra, nasza prędkość ogólnie zaczyna wariować. My już nie widzimy lądu i w ogóle nie da się wyżej popatrzeć z góry na auto. No. <laughs> W ogóle jestem ciekawy, gdybym miał oryginalną wersję BeamNG, to co by było. Ej, dobra, bo już mamy w tym momencie prawie 7000 km na godzinę. To może pora zobaczyć, czy znowu się przywiesi nam komputer. Dobra, 3. Zadajmy ręczny. 3, 2, 1. Jedziemy. O, widzicie, auto zaczęło się palić. Tam na górze się coś zaczęło jarać nagle. No w tym momencie jest to około 4-5 tysięcy, 5 tysięcy, 7, 8 tysięcy, 9, 10. Tak dobrze pójdzie do 15, 16 tysięcy na godzinę możemy przyspieszyć. <laughs> Dziwne, że w ogóle jeszcze auto nie wybuchło przy takiej... Znaczy, w ogóle nie zrobiło się z niej miazga, ale... <laughs> 18,5 tysiąca. <laughs> Bo to w ogóle widzicie, to teraz się stało. <laughs> I ta lista. <laughs> Ten obrazek. To w ogóle tutaj jakiś ogień. To jest to auto. A tu jest auto. Zobaczcie, co to jest jakiś... Co? To jest jakiś kurde, nie wiem, no. Dobra, to było śmieszne trochę. Jotka. Ej, spróbujmy pojechać. No dobra. I teraz jeszcze wiem, że już odcinek jest długi, ale zobaczymy coś, czego naprawdę jestem ciekaw. Wejdziemy sobie na mapkę, na której zupełnie nic nie ma. I zamiast samochodu zespełnimy sobie benzynę, która już była w którymś z poprzednich odcinków.
Jestem ciekawy, co się stanie, jeżeli stację, którą za chwilę spełnię, zmienimy jej nagle atmosferę. Weźmiemy najpierw sun, potem trochę zmieniamy jakieś ustawienia. Możemy także zobaczyć Water Tower, bo także wiem, że działa to. Ustawiamy. Ale przecież to nie jest pojazd, ale no dobra, ładny kolorek. No, ale ustaw się jakoś normalnie. Puh, ło, ho, ho, ho. To ci powiem nieźle. Uho, gdzie? Coś ta stacja za bardzo nie chce z nami współpracować. To powiedzmy szczerze. Poza tym, patrzcie. Tutaj będziemy o, mamy kropeczki i teraz patrzcie. 12 tysięcy kilogramów. Wiecie co? Jeszcze raz spróbuję. <laughs> To oni uważają, że to jest normalnie samochód. A z tym jest duży problem, bo to ciągle odpada, no. No i teraz mamy problem, bo... O, właśnie. W ogóle patrzcie, ta noga jak się wygina. Dobra. I jeszcze raz zaspełnimy sobie stację, bo coś jak widzicie, no nie gra coś tutaj, no. No proszę, zadziałaj, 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 no.
Jak widać, nasza stacja benzynowa coś nie za bardzo chce z nami dzisiaj współpracować, więc nie zdziwcie się, czemu po prostu jeżeli teraz coś nie zadziała. A już chyba wiem dlaczego. Pewnie mam nastawiony san teraz. W ogóle... Erf. Erf. Halo. Erf. Erf. No i teraz spróbujmy, jak jest minus 9,8. Jeżeli to zadziała, <clears throat> to już znamy tego winowajcę. Dobra, inaczej po prostu od razu spróbujmy. Co? Gdzie teraz san? Elementy się porozrzucały. Ciekawi mnie, co to jest, ten łuk tutaj. To w ogóle do niego można dotrzeć, ale... Nie wiem, chyba nie można. Ale tak ogólnie nasza stacja benzynowa wygląda. No i obstawiam, że chyba coś za dobrze wygląda ono. Halo, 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 to jest. Teraz wiecie co, chyba zakończę ten odcinek, bo coś jak widzicie, to nie chcę współpracować. No chyba...
Ej, ej, ale... Dobra, wiecie co, po prostu zakończę ten odcinek i zostawię to bez komentarza, bo coś tutaj po prostu no nie gra. Bo to po prostu coś nie gra. I jeszcze zobaczymy coś, co jest absurdem. Otóż zobaczymy coś takiego. No ile się uda coś tu zrobić. No, ale stacja coś nie współpracuje. Więc negative. W ogóle czemu to ciągle lata? Tak po prostu dzięki za oglądanie, bo nie... Co w ogóle... Właśnie zbuguje mi komputer. Dziękuję za oglądanie, ale to co widzicie, to zostawcie, może po prostu ja zostawię to bez komentarza. Także trzyma.